Dobra, to jest repozytorium Linux, które ściągnąłem w poprzednim wideo. Co teraz możemy tutaj zrobić? No, jeżeli nie wiemy, co zrobić, to ja sugeruję oczywiście szukanie pomocy. Co się stanie, jeśli wpiszemy sobie man git? No, mamy jakiś dość <laughs> potężny opis, The Stupid Content Tracker, bardzo ładnie to tutaj nazwali. I tego będzie oczywiście bardzo dużo. Inną opcją, gdzie możemy się czegoś dowiedzieć, jest git help. Tutaj w troszeczkę bardziej przyjaznej formie, myślę, wyświetla się taka pomoc, która mówi, jakie mamy dalej komendy. Tutaj zauważ, jest clone i init, które poruszyliśmy właśnie ostatnio. Natomiast teraz zajmiemy się tak naprawdę um, najważniejszą komendą, która jest w gicie, czyli git status. Jeżeli nie wiesz, co zrobić, zawsze wpisz w git status. Git status pokaże Ci tak naprawdę, co możesz w aktualnej chwili zrobić, w szczególności jeśli no, nie masz pojęcia, co dalej. Naprawdę ta komenda wiele podpowiada. Wpiszmy więc git status i możemy się dowiedzieć, co tutaj mamy. Mówi nam, że jesteśmy na gałęzi master, o gałęziach oczywiście będzie później. Ta gałąź jest w stanie czystym, up to date, czyli nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym, co jest na origin master, a origin master to jest to, co znajduje się na GitHubie. Czyli ja mam dokładnie to tutaj, co jest na GitHubie, bez żadnych różnic. Nothing to commit oznacza, że tak naprawdę no nie wprowadziłem żadnych zmian, więc niczego tutaj nie mogę zatwierdzić żadnej zmiany. Working tree clean. Wszystko jest w jak najlepszym porządku, bez żadnych zmian. No to nagrzebmy. Wprowadźmy sobie zmianę. Możemy sobie otworzyć albo coś dopisać, na przykład naszą znaną komendą echo hello. Przekierujmy to na przykład do pliku zero jeden nawigacja M D. Dopiszmy na koniec. Coś się powinno zmienić, prawda? Co teraz pokaże git status? Ano, już jakieś konkrety. Czyli dalej mówi, że jesteśmy na gałęzi master. Wszystko w samej gałęzi zgadza się z tym, co jest na GitHubie. Origin master, tak naprawdę taka nomenklatura origin oznacza właśnie taki podstawowy serwer zdalny, to jest domyślna nazwa, więc jeżeli pobieraliśmy to z GitHuba, to origin się odnosi właśnie do GitHuba. Natomiast master to jest domyślna gałąź. Tutaj można robić wiele wersji kodu, więc tak może nam takie rozgałęzienie fajnie iść, parę różnych wersji. Natomiast domyślna to jest zawsze master i gałąź master zawsze istnieje, jak i jeżeli ściągaliśmy repozytorium, no to tak zwany remote origin też zawsze istnieje. Jeżeli tworzymy to za pomocą git init, to nie mamy żadnych remote'ów, czyli nie będzie tego origina. Ale to wytłumaczę jeszcze dokładnie później. Natomiast tutaj jest taka ważna rzecz.
Changes not staged for commit. Mamy jakieś zmiany, które nie wejdą do najbliższego commita. Samo commit ciężko jest mi wytłumaczyć, ale można to nazwać po prostu takie zatwierdzenie zmian. Możemy użyć git add i plik, aby dodać sobie jakiś plik, albo git checkout z dwoma minusami i nazwę pliku, aby te zmiany tak naprawdę wyrzucić. Na razie tyle. Chciałem pokazać, że jest komenda git help, chociaż może nie wszystko jeszcze. Git help wyświetla taką bardzo ogólną pomoc, natomiast możemy wpisać git help status i będziemy mieć pomoc odnośnie samego, samej komendy status, czyli możemy tam dodać różne przełączniki, może nam pokazać troszeczkę więcej. Więc jeżeli nie wiesz, jakie są komendy, to po git help możesz wpisać coś dodatkowego, na przykład git help init. No i wyświetli się taka pomoc odnośnie inita, jakie on ma przełączniki i co z nim można zrobić. Git help clone, nie hello, tylko help. No i mamy troszeczkę informacji na, to, na temat dokładnie tego mniejszego fragmentu gita. W kolejnej lekcji już przejdziemy tak naprawdę do wprowadzenia jakichś pierwszych zmian. A tak naprawdę zanim je wprowadzimy, przydałoby się skonfigurować odpowiednio gita. Więc do zobaczenia w następnym wideo. Jeśli znasz podstawy C plus plus, to odwiedź coders kropka school. Mamy tam bardziej zaawansowane kursy, na przykład z biblioteki S T L czy z narzędzi programisty. Zapraszam, coders kropka school.